Uważność może nam pomóc w tym trudnym czasie izolacji szczególnie, dlatego że jest to metoda czy zbiór takich technik, które pomagają nam skupić się na tu i teraz, przestać się martwić o przyszłość, przestać się skupiać na tym, co może być i na naszych obawach. Troszkę nam pomoże kierować świadomie uwagę na to, co się dzieje teraz i trochę nam pomoże też przypomnieć sobie, że tak naprawdę tutaj i teraz ja ze swoją rodziną jesteśmy bezpieczni i bardzo wiele możemy zrobić, żeby siebie ochronić. Jeżeli chodzi o radzenie sobie ze stresem, mindfulness oferuje szereg takich świetnych technik, na które wystarczy 30 czy 60 sekund. Myjemy ręce codziennie i to jest właściwie czynność, którą powtarzamy wielokrotnie w ciągu dnia. Możemy sobie te 30 sekund w czasie, kiedy myjemy ręce, przeznaczyć na takie praktykowanie uważności tej właśnie codziennej czynności. Skupić się na tym, że jesteśmy tu i teraz, trochę się skupić na tym, czego doznajemy, zrobić tę czynność w sposób uważny. Jeżeli też czujemy, że ogarnia nas jakiś niepokój, lęk, że staje się nam rzeczywiście trudno też poradzić sobie ze swoimi emocjami i nie wybuchnąć w tym zamkniętym mieszkaniu, to świetna jest technika STOP, na którą w zasadzie wystarczy 60 sekund. Stop polega na tym, że zatrzymujemy się, przestajemy robić to, co robiliśmy do tej pory. Staramy się teraz skupić na oddechu, zauważamy to, w jaki sposób oddychamy. Nie ma takiej potrzeby, żeby ten oddech jakkolwiek na siłę uspokajać, po prostu zauważamy, w jaki sposób oddychamy. Zauważamy, jak w tej chwili funkcjonuje nasze ciało, czy nasze serce bije szybko. Troszkę przyglądamy się tym doznaniom z ciała, zauważamy je, akceptujemy, że rzeczywiście możemy i mamy prawo te trudne emocje czuć. I wtedy w taki świadomy sposób jesteśmy w stanie wrócić do tej czynności, którą przerwaliśmy, albo wybrać inną czynność, którą chcielibyśmy teraz robić. To, co jeszcze jest ważne w tym czasie izolacji, to pamiętać, że mamy masę sposobów na to, żeby móc się kontaktować z naszymi bliskimi. Że możemy wykorzystać rozmowy, wideorozmowy, czaty, że możemy zarówno z naszymi współpracownikami kontaktować się pośrednio, starać się też dać taką możliwość naszym dzieciom. Jak się okazuje, bardzo wiele możemy zrobić, nie tylko siedzieć, czekać i się martwić.